Siemanuwa, w dzisiejszym odcinku pokażę wam następny sposób, jak zarobić szybko pieniądze w GTA 5 single player, czyli po prostu na fabule. No, jeśli ten film Ci się spodoba, to zostaw łapkę w górę, żebym wiedział, żeby tworzyć więcej takich filmów. Zostawcie też suba i co, no zaraz wam pokażę ten sposobik. I możecie też wbić na poprzednie filmy, które jak nie zapomnę, to dodam do opisu, bo naprawdę tamte też dobrze wyszły, fajnie. Dobra, pierwsze co musicie zrobić, to wyłączyć sobie autozapis. Wchodzicie sobie w mapkę, ustawienia, zapisywanie i uruchamianie i autozapis musi być wyłączony, bo inaczej wam to nie zadziała. Nie? Wchodzimy w telefon, internet, pieniądze i usługi, w loan oczywiście, rynki i szukamy sobie takiego, no jakiegoś, jak to? No, jakiegoś rynku tutaj. Ja szukałem na początku na minusie, bo na minusie też chyba działa, ale jak ja robiłem na minusie, to mi nie zadziałało, więc biorę sobie na plusie 99%, znaczy no 0,99, bo widziałem ten sposób jest ogólnie dosyć znany i widziałem u jakiegoś gościa, że jak miał 1 i ileś tam procenta na plusie, to mu wyszło. A jak ja próbowałem na minusie w Life Invenderze, czy jak to się tam wymawia, to mi nie działało. Dobra, ja już to sobie wszystko kupiłem. I teraz co robimy? Po prostu kładziemy się spać, ale bez zapisywania gry. To jest bardzo ważne, <clears throat> bo po prostu nie zapisujemy gry teraz. Tylko wchodzimy, po prostu kładziemy się spać, poczekamy sobie z 2 sekundy i po prostu klikamy wróć. Wychodzimy z tego. Teraz znów włączamy telefon. W internet wchodzimy, pieniądze i usługi, loan. Teraz w moje portfolio. Dalej nie umiem tego czytać. Portfolio, sorry. I mamy 0. Jeśli takie coś się nam powtarza, to idziemy spać. A jeśli mamy na plusie, możemy iść spać lub wypłacić. Wypłacić to już macie na 100% to dostaniecie, a jak idziecie się spać, to jest jakaś szansa, że wyjdziecie na minus lub dalej więcej wam to pójdzie na plus. Dobra, teraz sprawdzamy. Jeśli macie na plus... Dobra, zaraz wam coś opowiem, bo nie zdążę. No i widzicie, ja mam teraz na plus 500 tysięcy. No i widzicie, jeśli macie na plus, to możecie teraz to wypłacić, to polecam, lub iść spać po prostu i po prostu wtedy możecie mieć więcej lub mniej. Ja spróbuję się położyć, zaryzykuję. Nie musicie tego robić oczywiście, bo jeśli macie na minus, to możecie też iść spać lub skończyć już to, a jeśli macie na plus, no to mówię, też spać albo wypłacić. Polecam wypłacić od razu. Dobra, ja sobie zaryzykuję. Zobaczmy.
Znów to samo powtarzamy, czyli internet, pieniądze i usługi, loan, no i moje portfolio. No i teraz mi tam trochę się zmniejszyło, 30 tysięcy dolarów, ale to mi nie przeszkadza. Sprzedajemy to, wyprzedaj i potwierdź. I kontynuuj i mamy, widzicie, zysk 500 tysięcy. No i to zresztą było tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Polecam obczaić Wam poprzednie filmy z GTA, bo tam naprawdę bardzo dużo się działo, sposoby działały, super były, dużo na nich się można zarobić. Na tym też zresztą chyba można go powtarzać i można go chyba wykonać na każdej postaci. Ja akurat wykonywałem na Michaelu po prostu. No i tyle. Do zobaczenia w następnych filmach i elo!